尊敬的科沃奇科会长，尊敬的比霍钦斯基主席，尊敬的孙林江大使，胡兴元会长，各位嘉宾、女士们、先生们、朋友们，大家好！非常高兴啊，来到我们美丽如画啊、春色满园、世界历史文化名城华沙，共同出席第二届链博会的推介会暨波兰中国商会2024年的招待会。我谨代表中国贸促会、中国国际商会，向波兰中国总商会对本次活动的精心组织安排表示衷心的感谢，向与会的各位嘉宾表示热烈的欢迎，向长期致力于中波经贸合作和友好交往的各界人士表示诚挚的敬意。
感谢陈会长的致辞。陈会长是我的领导了，所以说刚才的致辞内容呢，也给我们中国贸促会驻波兰代表处的工作提出了任务和要求，我们也坚决落实执行。再次感谢陈会长。下面有请中国驻波兰特命全权大使孙林江阁下致辞。
尊敬的中国贸促会副会长陈建安和咱们代表团的一行，热烈欢迎陈会长和贸促会代表团到波兰来访问。尊敬的科奇克会长，尊敬的卡明斯基会长，尊敬的皮霍金斯基副总理，胡新元会长，今天非常高兴出席第二届链博会推介会和总商会招待会。今年是新中国成立75周年，也是中波建交75周年。75年来，两国关系平稳健康发展，各领域务实合作成果丰硕。波兰是最早同新中国建交的国家之一。我们新中国成立的第一家合资公司就是和波兰成立的。现在75年来70多年来一直在格丁尼亚还在良好的运营，现在在世界远洋航运界还发挥着重要的作用。
Wielce szanowny panie przewodniczący Chen, ekscelencjo ambasadorze, dostojni goście, drodzy chińscy i polscy przyjaciele. Chciałbym rozpocząć od przekazania słów gratulacji naszym chińskim partnerom, naszym gościom z okazji 75. rocznicy utworzenia Chińskiej Republiki Ludowej. I tak jak moi przedmówcy podkreślali, Polska była jednym z pierwszych krajów, która nawiązała stosunki dyplomatyczne z nowo powstałą Chińską Republiką Ludową. Również cieszę się, że mamy dzisiaj okrągłą piątą rocznicę powstania SinoCham. Trochę traktuję to także jako i swoje dziecko, bo byłem przy narodzinach i nie jestem tutaj po raz pierwszy, tylko staram się przyjmować zaproszenie. Panowie przewodniczący i ambasador nakreślili stosunki gospodarcze między Polską a Chińską Republiką Ludową, pokazali także potencjalne obszary wzrostu. W pełni podzielam tę ocenę, nie będę się powtarzał. Jestem głęboko przekonany, że mimo ogromnej różnicy w potencjałach naszych krajów, co jest widoczne gołym okiem, prawda, jest bardzo dużo obszarów do dobrej współpracy i Krajowa Izba Gospodarcza, tak jak robiła to w przeszłości, od początku swojego istnienia będzie starała się w miarę swoich możliwości wspierać kontakty gospodarcze między partnerami polskimi i chińskimi.
下面我们有请波兰前副总理比库钦斯基先生发言。
Ekscelencjo, Panie Ambasadorze, Panie Przewodniczący Chen, Panie Prezesie Głównej Izby, Panie Prezesie Krajowej Izby Gospodarczej, przyjaciele, kreatorzy, animatorzy bardzo dobrych relacji, rozwijających się relacji Chiny-Polska. W sposób szczególny chcę Wam podziękować za te słowa, za te deklaracje, ale chcę podziękować za 5 i 75 lat bardzo dobrej pracy w wielu obszarach. Oczywiście dzisiaj koncentrujemy się z racji tego, że to są izby gospodarcze na tej części ekonomicznej, na tej części gospodarczej, a więc w tym choćby obszarze przypomnę, że jest w tej chwili w Polsce 3,5 tysiąca firm i działalności gospodarczych prowadzonych przez obywateli narodowości chińskiej, państwa chińskiego. To jest wielka, dobrze zorganizowana grupa, o czym świadczy 5 lat Izby Głównej, ludzi, którzy są ambasadorami codziennych kontaktów, codziennych relacji. Oczywiście niewiele byśmy zrobili bez wspaniałego wsparcia Jego Ekscelencji Ambasadora, jego wielkiego zespołu, dyrektora Departamentu Ekonomicznego, ale proszę zwrócić uwagę choćby, że w sobotę 10 kilometrów stąd w linii prostej obchodziliśmy święto Smoczych Łodzi, a dzisiaj równolegle do naszego spotkania przedstawiciele diaspory chińskiej udają się do Konstancina i Piaseczna, żeby wręczyć stosowne okolicznościowe prezenty polskim emerytom. Pokazać także, że mamy sobie bardzo wiele do zaoferowania w sferze kultury. Że biznes
那我们这些波兰企业有什么样的感受和体会呢？下面就有请我们波兰普塔克公司的副总裁齐维克先生做一个分享，有请齐维克先生。
大家好，Szanowny Panie Ambasadorze, Ekscelencjo Sun Linjiang, Prezesie Chen Jianyan oraz w imieniu prezesa Ogólnopolskiej Federacji Małych i Średnich Przedsiębiorstw Ptak Warsaw Expo Tomasza Szypuły. Chciałbym skierować kilka słów do zgromadzonych. Jeszcze dodam szanownych gości, pana Piechocińskiego, pana prezesa Marka Kłoczki, jak również prezesa, jak również pana dyrektora Guo Peidong. Z przyjemnością dzielę się z Państwem naszymi wrażeniami i doświadczeniem w udziału w pierwszej edycji China International Supply Chain Expo, która odbyła się w listopadzie i do 2 grudnia trwała. Nasza wizyta była naprawdę owocna. Chiny odgrywają kluczową rolę w dostarczaniu milionów podzespołów, części zamiennych, komponentów do produkcji. Organizacja takiej imprezy na terenie Chin stwarza globalnym dostawcom i odbiorcom wyjątkową szansę na spotkanie się z kluczowymi firmami oraz budowanie relacji międzynarodowych. To właśnie te relacje są istotą wymiany handlowej i kształtują późniejszy obraz współpracy gospodarczej, tworząc głębokie więzi między dostawcami a odbiorcami. Życzę organizatorom, aby targi te stały się najważniejszym miejscem na świecie do spotkań, wymiany poglądów i nawiązywania wzajemnych relacji przez interesariuszy z całego świata. Chciałbym serdecznie
东展公司的张英平女士为我们做一个推荐，有请张女士。
Mr. Koshko, Mr. Pioczyński, and <laughs> His Excellency Ambassador Sun and Hu Huizhang, and our dear Vice Chairman, Mr. Chen. Thank you very much, and it's been my great honor to be here to introduce you about the second China International Supply Chain Expo.
And as mentioned, the Chinese Premier, His Excellency Li Qiang, attended the ceremony and delivered a keynote speech. We have more than 515 exhibitors coming from 55 countries and regions participating in this event, and 18 international organizations, including WTO, UNCTAD, supported the event in various capacities. Among these, we will show, and currently we are holding international roadshows all over the world. In Europe, for example, we've already celebrated the second CISE roadshow in Spain, Italy, Denmark, Hungary, and in the coming weeks, we will also have our events in France and Swiss. And thanks to the great work of my colleague, Mr. Guo Peidong here, we got the chance to meet with all you here for this meaningful and for sure fruitful event. The clean energy chain will focus on source, grid, load, and storage, highlighting the full circle from supply to consumption. You will meet ExxonMobil, Honeywell, China Energy Construction, JA Solar, and so on in this sector. At the first CISE, Cargill showcased its collaboration with upstream suppliers and downstream users. For the second one, they plan to launch a green initiative of the entire agriculture supply chain, and together with leading Chinese companies.
Smart vehicle, digital technology, green agriculture, clean energy, healthy life and supply chain services. Over 200 global companies have confirmed so far to exhibit at CISE 2024. CISE 2024. We will see you there.
感谢大家。到这里呢，我们今天已经完成今天会议的所有的议程。我知道一次会议可能不能解答大家所有的问题，包括我们波兰中国总商会5年的发展呢，也不是一次招待会能够展示的。所以我们非常希望今后我们通过波兰中国总商会的工作和贸促会驻波兰代表处的工作，继续为大家提供服务，提供更广泛的一个促进中国之间的经贸合作的一个发展。
今天刚才陈会长和大使也刚才提到了，今天是恰逢中国的传统佳节端午节，在中国呢，这是一个非常重大的节日，所以下面我们也安排了一个。
Kolejny raz spotykamy się z ważną ofertą w ważnym momencie. Jesteśmy przed wizytą państwową prezydenta Dudy w Pekinie. Mamy bardzo korzystne dla polskiej gospodarki, dla polskiego rolnictwa decyzję o wpuszczeniu polskiej wołowiny czy polskiej borówki, ale świętujemy i po chińskiej, i po polskiej stronie 75-lecie powstania Chińskiej Republiki Ludowej i 75-lecie nawiązania stosunków dyplomatycznych. Jak do tego dodamy 30-lecie największego w Europie centrum handlowego GD Poland, jak dodamy pięciolecie Głównej Izby Polsko-Chińskiej działającej w Polsce i w Europie Środkowo-Wschodniej przedsiębiorstw, to pokazuje bardzo wyraźnie, że jesteśmy w naszych relacjach aktywni, że jest realizowane strategiczne partnerstwo zgodnie z decyzjami prezydenta Xi i prezydenta Dudy i Polska, jeden z największych w Europie Środkowo-Wschodniej partnerów i w Unii Europejskiej Chin, a jednocześnie hub wjazdowy dla chińskich produktów, chińskich inicjatyw, chińskich inwestycji w relacjach Chiny-Unia Europejska, bardzo dobrze buduje atmosferę życzliwej, racjonalnej, przyjaznej współpracy. I dlatego każda oferta, także uczestnictwo polskich firm w targach, wymienianie się doświadczeniem, nawiązywanie relacji, wzmacnianie bardzo dobrej pracy, którą prowadzą i ambasada Chin w Warszawie, i Polska w Pekinie, jest szczególnie ważna. Dlaczego? Dlatego, że 55% polskiego PKB tworzą małe i średnie firmy. One są dopiero przed pełną wiedzą i ekspansją na inne rynki. One chcą wykorzystywać, co jest bardzo ważne, chińską diasporę w Polsce, no bo trzeba przypomnieć, że w tej chwili w Polsce jest 3,5 tysiąca firm i działalności gospodarczych prowadzonych przez obywateli chińskich, że ta liczba rośnie z każdym rokiem minimum o 300, co pokazuje, jak duży jest potencjał. W związku z tym nie tylko my Polacy, ale także ci Chińczycy, którzy mieszkają w Polsce obok nas, nam zaufali, współpracują, mają w tej chwili szczególną rolę do odegrania, żeby intensyfikować współpracę. I dzisiejsza prezentacja, dzisiejsze wypowiedzi naszych gości tu w sercu Warszawy, w którym mieście, w którym premier Chin ogłosił bardzo cenną inicjatywę jedwabnego kolejowego szlaku i współpracy Chiny, Europa Środkowo-Wschodnia, a dzisiaj cieszymy się z tego, że mimo tych globalnych zagrożeń jedwabny kolejowy szlak, a także Bezpośrednie dostawy chińskiego COSCO do polskiego Gdańska, polskiej Gdyni są świetnie realizowane. Oczywiście szukamy jeszcze więcej, bo za nami okres COVID-u, który spowodował, że spadła nam wymiana turystyczna. Zwiększamy liczbę studentów, wymianę młodych pracowników naukowych, wymianę technologiczną, ale równie ważne jest to, że poznajemy nawzajem swoje kultury, swoje doświadczenia, swoją historię, że tak wielu Polaków chce się uczyć języka chińskiego. Dlaczego? Bo chce Chiny lepiej rozumieć, bo chce z Chinami dobrze współpracować. Już dzisiaj zapowiadam, że moja Izba Polska-Azja, w której funkcjonuje sekcja Chiny na czele z polskim Chińczykiem Feliksem Wangiem, współpracująca w realizacji partnerstwa z miastem i portem Ningbo, które otworzyło w zeszłym roku przedstawicielstwo w Polsce dla zwiększenia potencjału współpracy pasa i drogi, pojawi się na tych targach. Wyślemy tam profesjonalnie przygotowaną ekipę i pokażemy, że produkty z Polski, ale też, co bardzo ważne, bo 32% importu polskiego z Chin to już dzisiaj są urządzenia, podzespoły, komponenty, technologie dla polskiego przemysłu. Razem możemy więc więcej i dlatego trzeba stać na straży globalnej gospodarki otwartych drzwi, a nie budować mury dla samych murów, bo one nie przyniosą nic dobrego ani narodom w Azji, ani w Europie. Jeszcze na jedno chcę zwrócić uwagę, bo tutaj raporty na przykład Toyoty są bardzo ważne i powinny stanowić dla decydentów europejskich pewien punkt wyjścia. Za 2 lata europejscy inwestorzy sektora automoto więcej sprzedadzą samochodów wyprodukowanych w Chinach do Europy niż w swoich zakładach z Europy do Chin. No więc jeśli dla wielu, na przykład gospodarki niemieckiej, ten sektor automoto jest tak ważny, a ponad połowę światowego rynku samochodów, nie tylko już elektrycznych, zaczynają stanowić Chiny, to trzeba być bardzo racjonalnym, patrzeć na to, w jaki sposób intensyfikować. I to, co zarzucam liderom zachodnich sektorów motoryzacyjnych, że skoncentrowali się na samochodach typu premium. A dlaczego? Bo tam są wysokie marże i jest zysk. Więc z góry te wielcy rywale chińskich rosnących firm nie mogą się pogodzić z tym, bo chciałyby bardzo dużo zarabiać. A my Europejczycy, my Niemcy, my Francuzi, my Włosi chcemy nie tylko mieć dobry samochód, dobrze wyposażony, a to gwarantuje dzisiaj produkcja chińska, ale także pilnujemy kieszeni, bo nie tylko w czasach pokowidowych kupujemy kieszenią i dlatego też część koncernów europejskich czy amerykańskich, która miała bardzo wysokie marże, dzisiaj jest szokowana, że na rynek europejski wchodzą samochody w pełni wyposażone we wszystkie dodatki i są w cenie na przykład 200 czy 250 tysięcy złotych, a one za swoje chcą brać 400 tysięcy złotych. Podobną analizę robią Niemcy, Francuzi i inni, o czym świadczy Fakt, że choćby w marcu tego roku Bytl wszedł do Grecji, wszedł także już na rynek polski i za chwilę będziemy widzieli nie tylko w wielkich miastach środkowej Europy rosnącą liczbę. Ale to nie znaczy, że trzeba szukać prostych, prostych rozwiązań, takich, które ograniczają możliwości. Bo proszę zwrócić uwagę, CATL już 3 miesiące temu, lider produkcji baterii w świecie, zapowiadał, że da tańszą baterię o 50%. Ta bateria stanowi jedną z najważniejszych części nowoczesnego elektrycznego samochodu. I jeszcze na jedno chcę zwrócić uwagę, że w gospodarce niemieckiej jest na przykład tylko trochę niewiele ponad 1000 ciężarówek elektrycznych, a ja w Tientsin w stacji ładowania widziałem stojące 963. W związku z tym skala wielkości, skala kraju, skala potencjału, wielkie pieniądze, które poszły na badania i rozwój, przyniosły określony efekt. Za tym idzie wzrost efektywności produkcji, lepsze wykorzystanie automatów, sztucznej inteligencji w produkcji. W związku z tym tu szukałbym dla Europy odpowiedzi na konkurencję. Szukałbym także, żeby tak jak to w przypadku polskiej Izery, z większą otwartością, z lepiej przygotowanymi projektami iść do potencjalnych chińskich partnerów, a nie tylko opowiadać o tym, że także w Polsce przydałaby się duża fabryka produkcji samochodów elektrycznych. Dlatego sądzę, że to jest zupełnie niepotrzebna wojna, która wywoła tylko dużo emocji i zakłóci proces udostępnienia obywatelom Europy i świata samochodu po godziwej cenie, a jednocześnie zbudowania systemu, gdzie my ograniczymy zużycie ropy naftowej, gazu i w ten oto sposób będziemy lepiej chronić środowisko.